Teczki z grubej folii, zamykane na gumkę. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Proszę bardzo. Kieszonki przyzwoite. Dokumenty można włożyć różnego rodzaju. Zamykamy na gumkę. Tak. Mocno się trzyma. Bardzo estetyczne. Można zrobić logo, nadruk. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Inną teczką jest teczka z podobnym rozwiązaniem. Też na gumkę. Po otworzeniu przegródki harmonijkowe. Tworzywo jest bardzo mocne, estetyczne. Bardzo ciekawa teczka. Można wykonać logotyp. Nadaje się na zjazdy, konferencje, sympozja, na różne szkolenia. Jeden i drugi rodzaj cieszą się dużym zainteresowaniem.